Świat po Doomsday nie przypomina już kolorowego komiksu pełnego jasnych zwycięstw i jednoznacznych bohaterów. To rzeczywistość, która budzi skojarzenia z dystopią. Nieustanna walka o przetrwanie, napięcia pomiędzy frakcjami i cienka granica między nadzieją a rozpaczą. Ale właśnie w takich momentach Marvel zawsze odnajdywał swoją siłę w zdolności do ewolucji i do tworzenia nowych opowieści, które odzwierciedlają lęki i marzenia naszych czasów. Doomsday staje się nowym punktem odniesienia. Wszystko, co wydarzyło się wcześniej, inwazje obcych, wojny domowe, starcia z Thanosem, wydaje się jedynie prologiem. Teraz narracja przesuwa się w stronę opowieści bardziej mrocznych, bardziej niejednoznacznych, ale też niezwykle ekscytujących. To otwiera drogę do nowego pokolenia bohaterów. W świecie, gdzie dawni giganci zostali złamani, pojawiają się ci, którzy dorastali w cieniu Avengers. Młodzi, nieopierzeni, ale pełni determinacji. Dla nich Doomsday nie jest końcem, lecz początkiem własnej legendy. Widzimy więc Kamalę Khan, która staje się głosem młodego pokolenia. Widzimy Milesa Moralesa, który niesie dziedzictwo Spidermana w świecie pozbawionym Petera Parkera. To czas, gdy Marvel tworzy nową definicję bohatera. Bardziej ludzką, bardziej kruchą, ale dzięki temu bliższą każdemu czytelnikowi i widzowi. Doktor Strange z kolei doświadcza rozpadu w sposób najbardziej osobisty. Gdy struktura rzeczywistości kruszy się na jego oczach, czarodziej widzi, że wszystkie zaklęcia, których się uczył, tracą moc. Magiczne księgi stają się bezużyteczne, a starożytne rytuały nie przynoszą żadnego efektu. Strange zaczyna balansować na granicy obsesji, gotów sięgnąć po zakazane moce, nawet jeśli miałoby to kosztować jego duszę. Nie inaczej jest Scarlet Witch. Trauma Doomsday przywołuje w niej demony przeszłości, pamięć o House of M, o tym, jak jedno jej słowo zmieniło cały świat. Wanda wie, że jej moc mogłaby odwrócić część zniszczeń, ale jednocześnie boi się, że ponownie wymknie się spod kontroli. Jej walka staje się nie tyle batalią z zewnętrznym zagrożeniem, ile desperacką próbą udowodnienia, że wciąż może być bohaterką, a nie potworem. A po drugiej stronie barykady? Złoczyńcy. Wielu z nich zyskuje nowe oblicze. Niektórzy, jak Magneto, widzą w katastrofie szansę na wprowadzenie własnej wizji porządku. Inni, jak Loki, balansują między ratowaniem świata a sianiem chaosu, bo wiedzą, że w rozpadzie kryje się zarówno tragedia, jak i nieograniczona wolność. W świecie bez jasnych granic dobro i zło zaczynają się mieszać, tworząc bohaterów, którzy bywają bezlitośni, i złoczyńców, którzy czasem potrafią okazać litość.
Doomsday nie tylko burzy miasta i struktury polityczne, on rozrywa też dusze bohaterów. To właśnie w ich przemianach najlepiej widać, że Marvel Universe nigdy już nie będzie taki sam. Tony Stark, który zawsze polegał na technologii i błyskotliwym umyśle, tym razem zostaje z pustymi rękami. Jego zbroje okazują się zbyt słabe wobec kosmicznego rozpadu, a geniusz bezsilny wobec chaosu, którego nie da się przeliczyć na równania. I właśnie wtedy Stark podejmuje decyzję, która zmieni go na zawsze. Zaczyna budować Legion z popiołów, ruch oporu składający się nie tylko z bohaterów, ale i zwykłych ludzi, których uczy walczyć o przetrwanie. Iron Man staje się strategiem, ale też symbolem desperackiego uporu. Kapitan Ameryka, wieczny symbol nadziei, po raz pierwszy staje przed moralnym dylematem, którego nie da się rozwiązać hasłem „nie poddajemy się”. Kiedy widzi, jak całe społeczności walczą o resztki jedzenia i wody, rozumie, że musi wybierać, kogo ocalić, a kogo skazać na śmierć. Jego tarcza, dotąd znak sprawiedliwości, staje się narzędziem, które nie zawsze oznacza zwycięstwo dobra. W oczach świata Steve Rogers nie jest już krystalicznym bohaterem, lecz przywódcą zmuszonym do trudnych, czasem brutalnych decyzji. Ale ten nowy świat to także narodziny nieoczekiwanych liderów. Bohaterowie, którzy nigdy nie byli w centrum uwagi, zaczynają wypełniać lukę. Może to być Kate Bishop, która staje się symbolem oporu, albo Kamala Khan, prowadząca społeczności przez ruiny. Tam, gdzie upadli giganci, pojawiają się ci, którzy nigdy nie mieli szansy zabrać głosu. Zmienia się także samo pojęcie heroizmu. Czy bohater to ten, kto walczy z kosmicznym zagrożeniem, czy ten, kto potrafi utrzymać przy życiu garstkę ocalałych? Dla wielu mieszkańców Marvel Universe to właśnie ci zwykli ludzie, organizujący się w małe wspólnoty, stają się nowymi bohaterami codzienności. Jednocześnie narasta desperacja. Zasoby kurczą się, nowe alianse powstają i upadają w mgnieniu oka, a każda decyzja może oznaczać zdradę lub ratunek. To świat, w którym stare definicje dobra i zła tracą sens, bo w obliczu końca liczy się już tylko przetrwanie. Zniszczenie globalnych instytucji i śmierć wielu przywódców sprawiają, że na scenie pojawia się próżnia władzy. To właśnie w takich momentach rodzą się nowe imperia, a wraz z nimi nowe zagrożenia. Wielkie potęgi jak Stany Zjednoczone, Wakanda czy Asgard nie są już filarami stabilności. Rządy upadają, granice państw się przesuwają, a geopolityczny krajobraz przypomina szachownicę, na której każdy ruch może skończyć się wojną.
Wśród ruin wyłaniają się frakcje. Jedne próbują odbudować świat na fundamentach dawnych wartości, inne zaś chcą wykorzystać sytuację do zdobycia wpływów i zasobów. Na tym tle łotrzy mają swoje 5 minut. Ci, którzy dotąd kryli się w cieniu, nagle wychodzą na pierwszy plan. Norman Osborn czy Dr. Doom dostrzegają, że nie ma już strażników gotowych, by zatrzymać ich ambicje. Nawet mniejsze postacie, niegdyś uważane za drugo- i trzecioplanowe, teraz mogą przejąć kontrolę nad całymi regionami. Chaos jest idealnym polem do popisu dla złoczyńców, którzy wiedzą, jak wykorzystać strach. Psychologiczny ciężar staje się niemal nie do zniesienia. Iron Man, ukryty w swojej zbroi, analizuje dane i widzi jedynie liczby. Miliony zabitych, setki zaginionych bohaterów. Dla niego to nie tylko tragedia, ale także matematyka przegranej wojny. Thor, syn Odyna, czuje po raz pierwszy bezsilność bogów, których potęga nic nie znaczy wobec czegoś, co łamie samą strukturę kosmosu. A co z opinią publiczną? Ludzie, którzy od dekad wierzyli w Avengers, X-Men czy Fantastyczną Czwórkę, nagle zaczynają zadawać pytania. Gdzie byliście, kiedy świat się kończył? To pytanie, które niebawem wybrzmi na ulicach. Zaufanie do bohaterów zostaje wystawione na próbę, a tam, gdzie pęka wiara, wkracza rozpacz i strach. Złudzenie, że superbohaterowie są niepokonani, zostało raz na zawsze zburzone. Świat Marvela, do tej pory pełen barwnych bitew i zwycięstw, zamienia się w krajobraz popiołów, winy i niepewności. I choć bohaterowie jeszcze stoją, ich duch zaczyna się kruszyć. Katastrofa nie kończy się w jednej chwili, to dopiero początek. Po pierwszym uderzeniu przychodzi cisza, która jest gorsza niż sam wybuch. Cisza przerywana tylko przez krzyki ocalałych, zawalone budynki i przerażenie, które rozlewa się niczym fala uderzeniowa po całej planecie. W jednej chwili znikają miejsca, które były symbolami. Wieża Avengers legnie w gruzach. X-Mansion staje się kupą kamieni, a Wakanda, do tej pory dumnie chroniona przez zaawansowaną technologię, zostaje rozdarta na pół przez niewidzialne pęknięcie rzeczywistości. Ikony, które jeszcze wczoraj dawały poczucie bezpieczeństwa, dziś stają się jedynie wspomnieniem. Ale jeszcze większą tragedią od zniszczonych budynków są straty w ludziach. Bohaterowie i cywile giną ramię w ramię, bez względu na to, czy mieli supermoce, czy byli zwykłymi mieszkańcami Nowego Jorku, Londynu czy Tokio. Strata nie wybiera.
Spider-Man, patrząc na ruiny wokół siebie, zrozumie, że nie jest w stanie ocalić wszystkich, a to poczucie winy zacznie go prześladować bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Czym właściwie jest wydarzenie na skalę Doomsday? W świecie Marvela nie brakuje historii, które zmieniały wszystko. Wojny między Avengers i X-Men, zderzenia światów w Secret Wars czy apokaliptyczne wizje z House of M. Ale Doomsday nie jest kolejnym crossoverem. To punkt zerowy. Globalne zjawisko, które nie tylko grozi unicestwieniem życia, lecz także samych praw rzeczywistości. Wyobraź sobie chaos, w którym niebo pęka jak szkło, a linie czasu zaczynają się ze sobą zderzać. Wyobraź sobie, że bohaterowie walczą na wielu frontach naraz, nie tylko przeciwko potężnym wrogom, ale także przeciwko samej strukturze istnienia. Kapitan Ameryka widzi, jak rozpada się porządek, którego bronił całe życie. Thor i inni bogowie czują, że ich moce nie wystarczają, aby powstrzymać rozpad kosmosu. A zwykli ludzie, patrząc na to, co się dzieje, tracą wiarę, że ktokolwiek może ich ocalić. Pierwsze minuty po wybuchu katastrofy to nie walka, lecz przerażenie. Globalne stolice pogrążają się w chaosie, komunikacja między światem a bohaterami zostaje zerwana, a na twarzach nawet najodważniejszych pojawia się coś, czego nie widzieliśmy nigdy wcześniej. Czysty strach. To właśnie jest Doomsday. Moment, w którym nie chodzi już o ratowanie świata, lecz o to, czy świat w ogóle przetrwa kolejny dzień. Wyobraź sobie świat, w którym nawet największe bitwy z Thanosem wydają się tylko preludium do czegoś znacznie gorszego. Marvel Universe staje na krawędzi zagłady. Nie przed kolejnym kosmicznym tyranem czy szalonym naukowcem, ale przed wydarzeniem o skali tak niewyobrażalnej, że nazwano je po prostu Doomsday. To nie jest zwykła wojna. To moment, w którym pękają fundamenty rzeczywistości, a każdy bohater, każda historia i każda postać zostaje zmuszona do konfrontacji z ostatecznym końcem. Co stanie się, gdy herosi zawiodą, a cały wszechświat Marvela zostanie wstrząśnięty w posadach? Czy Ziemia podźwignie się po katastrofie? Czy może poznamy zupełnie nowy porządek świata, w którym bohaterstwo przyjmie formy, jakich nigdy wcześniej nie widzieliśmy? To właśnie podróż w głąb tej wizji odbędziemy dziś. Od chwili wybuchu katastrofy przez upadek symboli, aż po narodziny nieznanego jutra, które zdefiniuje przyszłość Marvel Comics na zawsze. Świat Marvela nie jest już tym samym miejscem. Z ruin dawnych miast wyrastają nowe mity, a bohaterowie, których znaliśmy od dekad, zostają zapamiętani nie jako niepokonani, ale jako ci, którzy upadli, walcząc do samego końca. W tym świecie nie ma już łatwych zwycięstw. Każde działanie ma swoją cenę, a każdy uśmiech nadziei miesza się ze świadomością, że jutro może nie nadejść.
Ale w tym właśnie tkwi magia Marvela, bo nawet gdy wszystko się rozpada, a rzeczywistość zostaje rozszarpana na strzępy, zawsze znajdzie się ktoś, kto odważy się podnieść tarczę. Ktoś, kto spróbuje na nowo rozpalić światło w ciemności. Doomsday nie jest końcem. To przypomnienie, że nawet w obliczu największej katastrofy w ludziach i bohaterach kryje się coś, czego nie da się zniszczyć. Może to właśnie dlatego tak bardzo nas pociągają te historie. Nie dlatego, że pokazują niepokonanych herosów, lecz dlatego, że przypominają nam, iż nawet w chwili największej klęski warto wierzyć w odrodzenie. Bo jeśli Marvel kiedykolwiek nauczył nas jednej rzeczy, to tego, że z popiołów zawsze powstaje coś nowego. I tak, Doomsday może być końcem jednej ery, ale równie dobrze może być początkiem historii, która na zawsze odmieni oblicze całego uniwersum. A pytanie, które pozostaje w głowie, brzmi: kiedy przyjdzie kolejny dzień zagłady, kto tym razem podniesie się jako pierwszy? Jeśli spodobał Ci się ten materiał i chcesz więcej takich teorii o świecie Marvela, to koniecznie zostaw łapkę w górę. To serio pomaga w podbijaniu zasięgów. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij w ten czerwony przycisk i dołącz do naszej ekipy. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego odcinka i zawsze będziesz na bieżąco z najciekawszymi historiami ze świata komiksów i filmów.